To co, możemy zaczynać? E, dobrze, witam Państwa ponownie. Czy jesteśmy blisko godziny, blisko godziny, panie doktorze, bliżej też, blisko godziny osiemnastej. E, zdam Państwu relację z przebiegu całego dzisiejszego dnia. E, pracę rozpoczęto zgodnie z programem o godzinie ósmej rano, z tym, że e, kolejne problemy wynikają nam cały czas z przebiegu e, podziemnych kabli energetycznych, e, światłowodu, więc trzeba te rzeczy omijać. E, koparka tego nie może ruszyć, więc my musimy wtedy kopać ręcznie. To strasznie nam wydłuża e, cały ten czas. No, pracujemy przy torach, także cały czas trzeba uważać, żeby ta ziemia tam, nie daj Bóg, nie zsunęła się nam na tory kolejowe. Przekopaliśmy wczoraj takie dwa duże, du, duże otwory kontrolne, tutaj mówiliśmy do głębokości pięć metrów siedemdziesiąt centymetrów, następny na ponad sześć metrów, a dzisiaj rozkopaliśmy w dwóch miejscach koronę tego nasypu kolejowego, w dwóch miejscach, czyli jakby od lewej i od prawej strony. Chcemy go przeciąć, on jeszcze nie jest przecięty, ale jesteśmy blisko. Proszę Państwa, zjechaliśmy tam na ile, panie doktorze? Tam chyba na dziesięć metrów.
dziewięć, dziewięć, do dziewięć, ponad dziewięć metrów od powierzchni nasypu.
Ponad dziewięć metrów. Od powierzchni nasypu na dziewięć metrów, więc to naprawdę bardzo, bardzo głęboko. No i tutaj pan doktor po, poprzynosił różne rzeczy, które stamtąd zostały wydobyte, ale rzecz najważniejsza, opowie Państwu o iłach. Ja o tym nawet nie wiedziałem, że coś takiego tam występuje i nawet nie wiedziałem, do czego to jest stosowane. To jest bardzo ciekawa rzecz. Bardzo proszę, panie doktorze.
Szanowni Państwo, mamy mniej więcej jedną trzecią przeciętego w poprzek wału, nazwijmy to wał, pomiędzy tym nasyp, pomiędzy wiaduktem, a powiedzmy pół, kierunkiem północnym. O wczoraj opowiadałem o tych pierwszych dwóch odsłonięciach. Dzisiaj rozpoczęliśmy pracę od toru kolejowego Wałbrzych Wrocław, mniej więcej od skarpy osłoniętej już tam jakimiś wzmocnieniami, w kierunku do osi, ponieważ w osi tego nasypu wału są dwa kable, w związku z tym dzisiaj doszliśmy do powiedzmy jednej trzeciej szerokości tych dwudziestu pięciu metrów. Jutro będziemy kontynuowali od drugiej strony, żeby dojść do tych kabli, bo one są, no, muszą być zachowane i w sumie od powierzchni terenu najpierw do czterech metrów, a potem z tego czterech metrów następne podsiębiernie koparka wydobywa. Co okazuje, co tam jest? Ja sobie zrobiłem szkic, zdjęcia, to będzie opracowane jako sprawozdanie. Od powierzchni, pod tym poziomem humusowym roztartym, czterdzieści centymetrów, może jest trochę jakiegoś piasku. Potem są jakieś dziwne, nasypane materiały antropogeniczne, ja to nazywam nasypy, w których czasami jest żwir, czasami jest glina, <clears throat> czasami są dziwne osady z węglanem wapnia, to jest, nie wiem, ale to widać, że to jest na, na, naniesione.
Przechodzimy potem niżej, jest dwa metry do trzech metrów różnego rodzaju glin wymieszanych. Tutaj takie próbki mam tych glin. Państwo widzicie różne materiały, żwiry, otoczaki, jest krzemień, jest granit, jest wszystko. Więc takie poniżej tego materiału, no prawie to do, do, do głębokości od powierzchni do czterech metrów sięga, pojawia się dziwny materiał, ił. Nazywamy to ił. To się wałeczkuje, bardziej pylaste bym powiedział, bo nie ma, nie ma możliwości zrobienia tego do, do dokładnego wałeczka, więcej pyłu niż iłu. I to jest dziwna sytuacja, bo od tej środka tego nasypu jego miąższość maleje w kierunku toru. Największa jest jak gdyby w osi nasypu. Czarne. I pytanie, skąd to jest? Pierwsza struktury, tam jest żwir, tam są różne fragmenty krzemieni jakieś przypadkowo. Pierwsza sprawa, skąd to może być? Są trzy możliwości. Albo gdzieś z jakiegoś zbiornika w pobliżu przegłębiali, przywozili, ale tu nie ma struktur, które by pokazywały, że to było odwalane. Są natomiast struktury takie, jakby to stało, była pulpa i stało to w różne, w różne punkty.
Fotografia do
Więc co może być? Może być rura z pobliskiej kopalni i te kopalniane odpady ilaste, albo z elektrowni. Przez rurę taka pulpa leci i oni tutaj musieli lać od osi tego wału, powiedzmy w kierunku północnym i to się rozchodzi. Sprawdzimy jutro, jaki jest kąt upadku tego, tych lamin wewnątrz. To czasami ma żwirek, czasami jest czysto pylaste, czasami ilaste. Takie widziałem tu na gaju, takie w tym osadniku, te, te nad, y, bardzo drobne osady, one tu występują. Poniżej tego jest zwietrzelina. Aha, miejscami występuje dziwny piach. Wolnolodowcowe żwiry piaski. Półtora metra, metr, czasami, ale to gniazda są. A czasami w ogóle nie ma tego. I pod tym iłem w osi właśnie takie piaski były i pod spodem są już zwietrzeliny.
Macht nicht, was ich mache.
Bardzo ładne zwietrzeliny lokalnych skał, wyglądające mniej więcej w ten sposób. Są raz czerwone, raz są żółtawo, w zależności ilości żelaza. Poniżej tego występują naturalne skały lokalne. To są albo zlepieńce, słabo zmetamorfizowane, albo mocno zmetamorfizowane jakieś fragmenty iłowców. Niektórzy nazywają to gnejsami, Polacy nazywają to mafrognejsami. Te zlepieńce są znane lokalnie, takie powinny tutaj być. One są bardzo mocno spękane, strzaskane, zwietrzałe i mniej więcej oceniliśmy na głębokość od powierzchni stropu tych skał na jakieś trzy metry. Ja powiedziałem, zatrzymujemy sprawę, bo do tego nie mogę powiedzieć, że było coś z wierzchu kopane, ponieważ są skały.
Jest to, to Brawo? To czarny i normalne. Jest to do Piotr Kopa do nie ma problemu.
W związku z tym, jeżeli przy przekroju poprzecznym, który dostaniemy cały jutro, nie będziemy mieli dokumentów, że coś było od góry kopane, I ten ił jest zastanawiający, to zachodzi podejrzenie, że może był jednak metodą górniczą coś robione.
Ja, ja przepraszam, Krystyna pokazuje przekrój tego właśnie wykopu i pokazuje te iły, które tutaj wystają, o których pan doktor właśnie opowiada. To widać na tym zdjęciu.
No to nie trudno będzie widać, to, to, to trzeba wydrukować.
Możemy bliżej troszkę?
Wydrukować to trzeba by było. Można wysłać kopię tego rysunku, żeby zobaczyć. Rzeczywiście jest to coś dziwnego. I teraz po co to było tutaj robione? Taka pulpa ilasta, po co ona była tu robiona? No, absolutnie na takim nasypie nie powinno to być. Tym bardziej, że to jest nad torem kolejowym. No i tutaj jest gdybanie, ale to już jest filozofia.
I will explain it.
Dziękuję.
Ale jakie to może mieć połączenie właśnie z pociągiem?
To jest ta filozofia. Proszę Panią, ile razy robiłem jakieś badania na konstrukcjach schowanych w ziemię wojen, z okresu wojny, tyle razy znajdowałem nad tym poduszkę iłową, która tłumiła od pocisków artyleryjskich albo od bomb falę uderzeniową. Zwykle nad każdym obiektem, który badałem, chyba że jest na powierzchni. Jeśli on jest w ziemi, zawsze pół metra, metr minimum było takiego iłu. Czy to czerwony, czy czarny. Więc podejrzanie, że jeśli coś było, to może pod spodem. I to jest do tłumienia. Tak? To, ale to jest filozofia, to jest gdybanie.
Dziękuję.
Te iły też mogły służyć do uszczelniania tego miejsca, czyli żeby, jeżeli tam pod spodem jest tunel, to ił nie tylko miejsce do wyłapania tej, tego, tego, tej, tej, tej siły wybuchu ewentualnego pocisku, ale również uszczelnienie w przypadku silnych opadów. Także to jest o tyle ciekawe, że ten ił jest na całym tym terenie. On cały ten teren jakby został, tak jak pan doktor mówi, to jakby zostało wylane na to miejsce do głębokości około dwóch metrów, także tego tam na pewno nie, powin-, nie powinno być. Także no my tym cały czas wskazuje na to, że coś pod spodem się znajduje. My jeszcze na to coś nie trafiliśmy, brakuje nam jeszcze paru metrów, ale to jest dopiero drugi dzień badań, także jeszcze troszeczkę. Tydzień, myślę, i pierwsze odpowiedzi będą znane. To jest dopiero pierwszy przekop, to jest ten numer trzy, jeszcze dwa są przed nami. Także jutro kończymy ten trzeci i przechodzimy później na dwójkę, także jeszcze troszeczkę damy sobie czasu. Pierwszy tydzień to będzie przełom w tych naszych pracach. No i co tam jeszcze? No tam nie przynosiliśmy tego drutu. Na pięciu metrach znaleźliśmy taki e, powiązany drut e, zbrojeniowy. Też go tutaj nie powinno być, ale to tylko wskazuje o tym, że ta ziemia została tutaj skądś przywieziona i to tak wszystko tam z góry zostało wrzucone.
Ten drut był pod iłem, pod iłem był.
Pod iłem był ten drut, ten drut zbrojeniowy.
Czy jakieś trudności do tej pory?
Prócz tego, że mamy kable energetyczne i światłowody, to są nasze jedyne trudności. W ten sposób musimy opóźniać pracę, bo koparka nie może tego pod-, podebrać, to trzeba wtedy robić ręcznie. Taki kabel jak znajdujemy, wiemy gdzie one są. Musimy go podwieszać, obudowywać, żeby tam nikt tego nie ruszył. Także to nam opóźnia pracę. Dlatego takie to już no i oczywiście względy bezpieczeństwa, tak jak Państwu mówiłem, koparka nie kopie sobie tak swobodnie, tylko to wszystko jest badane przez sapera, także on tam cały czas ma wgląd w ten teren. To też troszeczkę spowalnia, ale to są tylko i wyłącznie względy bezpieczeństwa.
A beton tam się pokazuje, czy na razie?
Betonu jeszcze nie ma, betonu jeszcze nie zauważyliśmy. Była cegła, ona też tam nie powinna występować, kawałki cegieł przemieszane z tym właśnie rumowiskiem, który tutaj pan doktor pokazywał, ale betonu jeszcze nie ma.
Do jakiej głębokości się dokopaliście w tym momencie?
Ponad dziewięć metrów.
Od powierzchni.
Czy to znaczy, czy to znaczy, że to jest tak czy tak zrobione ręką ludzką, nie jest to struktura naturalna?
Tak, do, do tej zwietrzałej skały, która jest mniej więcej osiem metrów pod powierzchnią. W tym miejscu, bo gdzie indziej jest na pięciu metrach. Na pierwszym wykopie, który mieliśmy osiemdziesiąt metrów od wiaduktu, ona była na pięciu metrach już. A tutaj jest na około ośmiu metrach. I już jest tak zniszczona, że właściwie z mapy wynika, że ona się tu kończy. Rzeczywiście, wiercenia pokazują, że ona się tu kończy.
Bo my to liczymy od od główki torów obecnych, które są teraz położone, z tym, że tor zrobili już Polacy po wojnie.
To wychodnia tych skał.
Tam jest nasypane troszeczkę jeszcze różnego materiału skalnego, czyli zakładamy, że te niemieckie były metr niżej i najprawdopodobniej tunel, który tam się znajduje, idzie lekkim upadem w dół. Tam wyliczali Państwo przed chwileczką ten procent, to może być nawet trzy cztery metry jeszcze niżej. Także mamy problem, żeby się do tego dokopać. To zakładaliśmy, że osiem metrów, okazuje się dziewięć, to jest jeszcze mało, ale jesteśmy blisko. To, co tutaj znajdujemy, to, co pan doktor pokazuje, to wskazuje na to, że to tak, po pierwsze to, co pan słusznie powiedział, nie zostało to w sposób naturalny utworzone, to ręką ludzką. To ręką ludzką zostało tam wysypywane, jest blisko, także to jeszcze troszkę czasu i do tego dojdziemy.
A ile metrów Państwo się spodziewają jutro zejść na dół?
Co najmniej jeszcze dwa trzy metry w dół, tylko tu jest problem, bo koparka tak głęboko nie sięga, więc my musimy sobie podkopywać teren, żeby ona mogła zjechać niżej. Właśnie dzisiaj się z takiego dołu wydobywała i potem dopiero jeszcze niżej i dopiero wtedy może kopać, także to są dodatkowe utrudnienia.
Hmm, verschieden.
Ale czy o jedenastej jakieś wiadomości małe mogą być?
Będą na pewno, oczywiście do Państwa przyjdę, bo to zaczyna się wszystko siódma rano, o ósmej już jest taki nawał pracy, o jedenastej jak najbardziej tu do Państwa wyjdę, zgodnie z umową, także e, będziemy się tutaj spotykali.
No i normalnie czternasta i osiemnasta.
czternasta i osiemnasta jak najbardziej. czternasta i osiemnasta to są dwie konferencje.
Czy, czy prace będą też w, w sobotę i niedzielę, czy dopiero w poniedziałek?
W sobotę na pewno, w niedzielę nie, w niedzielę nie.
W niedzielę, w poniedziałek rano zaczynają.
W niedzielę to jest dzień odpoczynku, w sobotę tak. W sobotę będą, będą trochę krócej, ale, ale też będą.
Mhm.
Ile teraz osób przy tym pracuje?
W tej chwili tam na miejscu było dzisiaj około czterdziestu osób. Łącznie jest sześćdziesiąt cztery osoby, które mają wydane przepustki, ale w tej chwili było czterdzieści osób tam pracujących. Duża część to jest nadzór techniczny. Jeżeli Państwo macie pytania angielskie, niemieckie, bardzo proszę, tutaj jest, jest na miejscu, udzieli Państwo odpowiedzi.
Das Foto auch noch für alle, wenn sie sehen wollen.
To dobrze, jak nie ma więcej pytań, to dziękujemy bardzo i zapraszamy jutro.
Noch ganz schnell.